No chodźcie, newsy, no chodźcie, no chodźcie. O! Co sprawdzają gracze po odpaleniu gry? Oczywiście, co da się zniszczyć, a w tej grze takie zabawy mogą skończyć się zniszczeniem wszystkiego. Teardown to zapowiadana już jakiś czas temu gra studia Tuxedo Labs, w której wcielimy się w złodzieja. W wykonywaniu naszego fachu pomoże fakt, że będziemy mogli rozwalić, podpalić, stłuc i wyburzyć niemalże każdy element otoczenia. Gra niezmiennie wygląda bardzo imponująco, zaskakuje świetną fizyką oraz właśnie systemem destrukcji. Teardown wystartuje w Early Accessie, więc jako redakcyjny samiec alfa szykuje ubranie robocze do akcji. Zwiastun pokazano w ramach streama otwarcia wirtualnych targów Gamescom, do których jeszcze wrócimy. Po jedenastu latach gra Left four Dead dwa otrzymała aktualizację. Jak do tego doszło, to najwidoczniej efekt współpracy Valve ze społecznością. Będzie to bowiem D L C nazwane The Last Stand, zawierające konwersję mapy z pierwszej części. Pomysł osobliwy, ale uroczy. Będzie okazja, żeby wrócić do tej klasycznej koopowej produkcji o strzelaniu do zombie.
Skywalker has become.
W ramach podsumowania imprezy Gamescomowej garść newsów o premierach. LEGO Star Wars Skywalker Saga zostało pokazane na zwiastunie. Gra wyjdzie wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Little Nightmares dwa powraca ze swoim uroczo przerażającym zwiastunem. Premiera gry nastąpi jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Shadowlands, najnowszy dodatek do World of Warcraft, który podobno w zalecanych wymaganiach sprzętowych ma dysk S S D, wyjdzie dwudziestego siódmego października tego roku. A skoro jesteśmy przy dodatkach, The Ancient Gods, dodatek do Dooma Eternal, zadebiutuje dwudziestego października tego roku. Sympatyczne i niezwykle rywalizacyjne Fall Guys przedstawiło plany na drugi sezon swoich rozgrywek. Dowiedzieliśmy się, że gra zmieni stylistykę na średniowieczne klimaty, za czym będą stałe nowe stroje w stylu rycerzy czy magów oraz kilka nowych map. Całość wystartuje w październiku na P C-tach i PlayStation cztery. W tle oglądacie krótki teaser wydarzenia.
In season two, you'll be dressing your Fall Guy as
Changing.
Podczas strumyka Gamescomowego pokazano też parę zwiastunów i gier, na przykład oparte na pętli narracyjnej twelve Minutes, w którym usłyszymy znanych aktorów, na przykład Jamesa McAvoya, Daisy Ridley czy Willema Dafoe. Twórcy Bridge Constructors zapowiedzieli nową odsłonę serii osadzoną w uniwersum The Walking Dead. V R-ową grę otrzyma Medal of Honor. To produkcja o podtytule Above and Beyond, która wygląda całkiem sympatycznie. Sporo miejsca poświęcono Ratchet and Clank Rift Apart, grze skierowanej na PlayStation pięć. Oprócz tego pokazano Unknown Nine Awakening, grę akcji o dziewczynie wyposażonej w nadnaturalne zdolności, i Chorus, kosmiczną strzelankę o samoświadomym statku. The Sims cztery otrzyma pakiet poświęcony Gwiezdnym Wojnom. Do sprzedaży trafi on ósmego września tego roku. Pozostając w temacie Star Wars, w tle oglądacie zwiastun kampanii solowej Star Wars Squadron. I na koniec pokazano Dragon Age cztery w materiale zza kulis, w którym nic nie pokazano.
Half the community wants to kill him, half the people want to marry him, and another part wants to do both.
Czekamy dalej. Dobre wieści dla miłośników P C-ów, którzy zazdroszczą konsolom gier. Firma Sony wspomina w jednym ze swoich raportów finansowych, że chce wydawać część swoich produkcji na P C-tach. Niedawno doświadczyliśmy tego z Horizon Zero Dawn, Death Stranding czy grami Quantic Dream, które pierwotnie debiutowały właśnie na konsolach PlayStation. Jednocześnie koncern zaznacza, że nie rezygnuje z tytułów ekskluzywnych, ale jednak coś może na P C się prześlizgnie. I to wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.